Dzień dobry. Serdecznie Państwa zapraszamy na wystawę Z powodu, która odbywa się w tej chwili w Galerii Przytyk w Tarnogórskim Centrum Kultury. Galeria potrwa do 1 grudnia. Na wystawie możemy zobaczyć pracę grupy pięciu artystek: Anny Osadnik, Katarzyny Kroczek-Wasińskiej, Aleksandry Firlińskiej, Kai Renkas oraz mojej Ewy Jaworskiej. I zachęcając, zapraszając Państwa na tą wystawę, chciałabym powiedzieć, że dla nas ta wystawa jest ważna i bardzo szczególna, ponieważ troszeczkę protestujemy na tej wystawie, protestujemy jako artyści za pomocą naszych możliwości związanych ze sztuką, także poprzez organizowanie wystawy, która w zakamuflowany tutaj sposób, bez powodu, tak jak na plakacie, tworzy napis z powodu.
Ja chciałam powiedzieć, że ta wystawa miała być bez powodu, ale ja ten bez tego beza właśnie zjadłam, a to bez paliliśmy, więc został powód, że z powodu to robimy. A z jakiego powodu, to tych powodów jest wiele. Przede wszystkim robimy to, bo musimy, to jest wewnętrzna potrzeba tworzenia. Inaczej nie da się tego nazwać. Nie robimy tego, że to jest modne, albo nam instytucja, kultura, galeria sztuki, bądź styl, bądź moda narzuca, co my mamy robić, tylko robimy to, co naprawdę chcemy. I na tej wystawie to pokazałyśmy, mam nadzieję, w jakimś małym skrawku, bo oczywiście tych prac jest więcej. A zebrałyśmy się 5 osób, bo się przyjaźnimy, bo dobrze nam się razem współpracuje, bo się dogadujemy wzajemnie. No i ta grupa powstała na czas tej wystawy, tak jak napisałaś w słowie wstępnym.